W końcu przyszła pora, aby podzielić się z Wami przepisem na mój tort urodzinowy. Środek już widzieliście, teraz czas na pokazanie go z zewnątrz. Jest tutaj kilka ciekawych technik, którymi chciałabym się z Wami podzielić. Między innymi jak przygotować fault line cake oraz jak zrobić dekoracyjne kule na tort. Inspirację do przygotowania tego tortu znalazłam na profilu instagramowym Ale Wypieki i tam Was serdecznie zapraszam. Znajdziecie tam naprawdę niesamowite dzieła. Tymczasem przechodząc już do tego wnętrza tortu, mamy tutaj krem waniliowy oraz biszkopt pistacjowy, banany w karmelu, namelakę truskawkową, ganache z owoców leśnych i wkładkę bezową. A teraz już zabieramy się do pracy. Ja dziś pokażę Wam tą prostszą wersję według mnie, czyli kule styropianowe obłożone masą cukrową i pomalowane na złoto. Zaczynamy od uplastycznienia masy cukrowej i tutaj najpierw musimy wymieszać kolory ze sobą lub zafarbować za pomocą barwnika spożywczego, w zależności od tego, jaki kolor chcemy uzyskać. Ja tutaj akurat miałam kolor biały i fioletowy, już miałam wcześniej wymieszany, więc po prostu te dwa kolory ze sobą połączyłam, aby uzyskać pastelowy fiolet i dodałam jeszcze dosłownie odrobinkę fioletowego barwnika w żelu, a następnie wszystko trzeba tak długo wyrabiać, aż ten kolor wszędzie będzie równy. Następnie masę cukrową trzeba bardzo cienko rozwałkować. Ja tutaj będę miała grubość gdzieś od jednego do dwóch milimetrów. Najpierw za pomocą listw dystansowych, a później już samym wałkiem rozwałkowuję bardzo cienko. Następnie bierzemy sobie kulę styropianową o odpowiedniej średnicy. Nakładamy ją na masę cukrową i część masy odcinamy skalpelem. Ja tutaj robię to w ten sposób, że tej masy biorę troszeczkę mniej niż jest faktycznie potrzebne na całą kulę, ponieważ kiedy będę ją jeszcze rozrabiać w dłoniach, to ta masa plastyczna, ona się sama rozprowadzi po naszym kole i tutaj łatwiej będzie wtedy nad nią zapanować, bo jeżeli damy tej masy cukrowej za dużo od razu, to ona wtedy będzie się grudkować, będą się robić bąble i nie będzie dobrze przylegała do tej kuli styropianowej. Więc tutaj lepiej mniej niż za dużo, a jeżeli dacie za dużo, to po prostu z jednej strony wystarczy trochę tej masy oderwać i kulać tak długo, aż będziecie mieli ten pożądany kształt. Kiedy już moje kule będą dobrze obłożone masą cukrową, wbijam sobie wykałaczkę. Następnie poprawiam jeszcze całą kulę, żeby wszystko miało ładny kształt, żeby nie było żadnych wgięć albo jakichś krzywizn. Następnie, jeżeli mam kulę na wykałaczkach, to wbijam je w styropian, a jeżeli po prostu te kule będą tak po prostu sobie leżały na torcie, to kładę je na styropian też, żeby sobie schły.
Tutaj widzicie, już mieszam sobie kolejny kolor. Chcę tym razem uzyskać taki pastelowy, kremowy, więc mieszam biały z cielistym i robię to tak długo, aż ten kolor będzie odpowiedni. Jeżeli wyszedłby za ciemny, no to dodajemy więcej białego. Jeżeli wyjdzie za jasny, to odrobinę cielistego i tak długo, aż ten kolor będzie taki, jak chcemy. Znowu wszystko rozwałkowuję, znowu obklejam masą i tak długo kulam, aż będę miała ładne kule. Im mniejsza kula, tym łatwiej nad nią zapanować i łat-, łatwiej uzyskać ten kształt takiej idealnej kuli. Im większa kula, tym więcej musimy się namachać, że tak powiem. Tutaj te nierówności będą bardziej widoczne i trzeba bardzo długo kulać, równać, naciągać tą masę, tak aż w końcu ten kształt uzyskamy. Pamiętajcie, że po wbiciu wykałaczki w kulę musimy jeszcze raz trochę uformować, ponieważ pod naciskiem, kiedy ta masa jest plastyczna, ona się bardzo łatwo wygina. Białą masą cukrową pokrywam resztę kul i te już będą wszystkie malowane, więc dla ułatwienia sobie pracy w każdą muszę wbić wykałaczkę, ponieważ później łatwiej jest dojść do każdego miejsca, nigdzie nie będą zostawały plamy.
I tak wyglądają kule przed malowaniem. A teraz zabieramy się za pokrycie złotą farbką kul, które mają być pomalowane. Złoty barwnik w proszku łączę ze spirytusem i następnie maluję kulę. Nie ma tutaj większej filozofii, chodzi tylko o to, żeby ten barwnik był w dobrych proporcjach rozrobiony. Chodzi o to, że jeżeli malujemy taką kulę lub jakikolwiek inny element i widać pod, pod spodu jeszcze przebija nasza masa cukrowa, no to znaczy, że tego barwnika jest za mało, całość jest za bardzo rozrobiona. Jeżeli mamy sytuację odwrotną, czyli malujemy i ten barwnik nie idzie ładnie, gładko po całości, tylko się ciągnie, zostają grudki albo pokrywamy bardzo małą powierzchnię naraz, to znaczy, że barwnika jest za dużo i trzeba jeszcze go trochę rozrobić ze spirytusem. Ja tutaj akurat miałam tak dosyć dobrze rozrobione i teraz te kule, które są malowane, tym złotym barwnikiem wystarczy pokryć jeden raz. On jest na tyle mocny, że nic nie przebija, jeżeli jest dobrze rozrobiony. Ja tutaj używam też barwnika złotego przeznaczonego do kontaktu z żywnością, ale nie jadalnego, więc jeżeli chcecie zrobić takie kule jadalne, to polecam zrobić je z czekolady i pomalować złotym barwnikiem spożywczym jadalnym. Ja wiem, że moje nie będą jedzone, więc po prostu zrobiłam je na styropianie i pomalowałam niejadalnym barwnikiem. Takie gotowe kule zostawiamy w styropianie na kilka dni, aby wyschły i właściwie mamy już gotową dekorację do wbicia na tort. I teraz bierzemy się za przygotowanie tortu. Zaczynamy od biszkoptu. Zaczynamy od ubicia białek w temperaturze pokojowej na sztywną pianę. Kiedy białka będą już podbite, stopniowo łyżka po łyżce dodajemy drobny cukier, a po każdym dodaniu ubijamy od jednej do dwóch minut tak, aby nasz poprzednio dodany cukier zdążył się rozpuścić. Po dodaniu całego cukru ubijamy jeszcze wszystko przez około trzy minuty, żeby na pewno dobrze cukier nam się rozpuścił.
Następnie zmniejszamy obroty robota na średnie i wolnym strumieniem dodajemy wymieszane żółtka z olejem. Całość miksujemy tylko do połączenia.
W dwóch turach dodajemy suche składniki i tutaj mąkę pszenną przesiewam jeszcze przez sito. Następnie daję połowę porcji mąki pistacjowej i całość mieszam ręcznie, delikatnie, ale dokładnie aż do spodu, żeby wszystko dobrze się rozprowadziło. Następnie po wymieszaniu tego dodaję resztę składników, które mi pozostały. Mieszam wszystko delikatnie, tak żeby nie było widać grudek mąki, żeby wszystko dobrze się rozprowadziło i żebyśmy mieli jednolitą masę. Ciasto wykładamy do rantu wyłożonego na spodzie papierem do pieczenia, a od góry wyrównujemy, żeby biszkopt ładnie wyrastał. Biszkopt pistacjowy pieczemy przez około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut w stu sześćdziesięciu stopniach góra-dół do tak zwanego suchego patyka. Ja tutaj ustawiam mój rant na dolnym poziomie. Po upieczeniu studzimy na kratce. Kolejną rzeczą, którą możemy przygotować wcześniej, jest zabezpieczenie blatu bezowego. Ja przeważnie mam jakieś blaty gotowe, dlatego tutaj w filmie nie zobaczycie, jak go przygotować, ale odsyłam Was do mojego poradnika bezowego. Tam są wszystkie szczegóły bardzo dokładnie podane. Teraz już tylko zabezpieczamy nasz blat i tutaj najpierw czekoladę z olejem rozpuszczam w kąpieli wodnej, a następnie z jednej strony mój blat bezowy smaruję właśnie taką mieszanką, bardzo dokładnie cały blat oraz boki. Dzięki temu później blat będzie chrupiący w naszym torcie. Kiedy już cały blat będzie wysmarowany, wkładam go do lodówki lub na chwileczkę do zamrażarki, żeby ta czekolada zastygła. Następnie wyciągam i smaruję drugą stronę. Kiedy już przesmaruję drugą stronę czekoladą i wszystko będzie dobrze pokryte, wkładam cały blat do lodówki i tam on sobie czeka do dnia składania tortu. Teraz przygotujemy sobie bazę do kremu waniliowego i tutaj najpierw śmietankę trzydziestkę szóstkę przelewam do garnka, a następnie środek z laski wanilii wkładam do garnka, a kiedy już wszystkie ziarenka będą dobrze wyjęte, całą laskę wanilii też wkładam do garnka. Następnie wszystko należy doprowadzić prawie do wrzenia, a nawet jak Wam się zagotuje, to nic się nie stanie. Ważne, żeby nie wyszło górą. Generalnie po podgrzaniu, po tej całej infuzji będziemy to jeszcze chłodzić w lodówce, więc później taki schłodzony krem też się ubije. Następnie przygotowujemy namelakę truskawkową i tutaj żelatynę zalewamy najpierw zimną wodą i zostawiamy do napęcznienia, a następnie mrożone truskawki wkładamy do garnka i zagotowujemy je do momentu, aż będą miękkie i zaczną się rozpadać. Wtedy należy je zblendować.
Do truskawek dodajemy napęczniałą żelatynę i całość mieszamy do jej rozpuszczenia. Kolejno dodajemy połamaną w kostki białą czekoladę i całość mieszamy do momentu, aż czekolada się rozpuści i uzyskamy jednolity krem. I na koniec jeszcze dodajemy śmietankę, całość mieszamy i na koniec blendujemy, żeby ta masa była taka bardziej gładka. Namelakę przelewamy do rantu wyłożonego na spodzie dwiema foliami, najpierw spożywczą, a później aluminiową, żeby wszystko dobrze przylegało. Następnie wkładamy to do zamrażarki i tam odstawiamy na noc. Kolejnym krokiem jest ganache z owoców leśnych i tu też dzień wcześniej musimy sobie przygotować naszą bazę. Owoce z cukrem najpierw gotujemy, też do momentu, aż się rozpadną. Owoce przecedzamy przez sitko, aby uzyskać puree i żeby nie było pestek. Następnie taką czystą masę z powrotem przelewamy do garnka i gotujemy kilka minut. Następnie dodajemy śmietankę i całość doprowadzamy prawie do wrzenia. Następnie dodajemy czekoladę, wyłączamy palnik i całość mieszamy do uzyskania jednolitej i gładkiej masy. Po dokładnym wymieszaniu wszystkich składników naszą masę studzimy do temperatury pokojowej, a na noc wkładamy do lodówki, tak aby bardzo dobrze się schłodziła.
W dniu składania tortu przygotowujemy sobie słony karmel.
Cukier wsypujemy na patelnię z grubym dnem i włączamy średnią moc palnika. Całość podgrzewamy i co chwilę możemy mieszać szpatułką, a jeżeli cukier po pewnym czasie zacznie się krystalizować, to możemy spokojnie grudki rozetrzeć o dno naszej patelni. Pilnujemy, aby kolor był jedynie bursztynowy, nie może być zbyt ciemny, ponieważ wtedy karmel będzie gorzki i trzeba robić od nowa. A kiedy masa uzyska płynną konsystencję i bursztynowy kolor, dodajemy masło i całość mieszamy tak długo, aż wszystko dokładnie się połączy. Trwa to przeważnie około dwóch minut.
Kiedy masło będzie już dokładnie połączone z naszym karmelem, możemy dodać śmietankę i cały czas gotując na średniej mocy mieszamy. Uważajmy, ponieważ tutaj masa bardzo mocno bąbluje i bardzo mocno paruje, więc musimy uważać, aby się nie oparzyć. Na koniec możemy dodać jeszcze odrobinę soli, jeżeli chcemy uzyskać słony karmel. Całość gotujemy około pół minuty do minuty i ściągamy z palnika do wystudzenia. W tym momencie nasz karmel po wystudzeniu będzie gotowy do dalszej obróbki.
Teraz jeszcze karmelizujemy banany.
I zaczynamy od skarmelizowania cukru na patelni na średniej mocy palnika. W międzyczasie banany kroimy na mniejsze kawałki. Banany dodajemy na patelnię i całość razem smażymy przez kilka minut. Następnie na koniec dodajemy masło i całość mieszamy do jego rozpuszczenia. Gotowe skarmelizowane banany przekładamy do miseczki i odstawiamy do wystudzenia. Teraz zabieramy się za składanie tortu i na początek kładziemy na podkład pierwszy blat biszkoptu, zakładamy rant oraz folię rantową i nasączamy biszkopt. Ja używam do nasączenia białej herbaty, cukru i soku z cytryny. Następnie przygotowuję sobie mój pierwszy krem. Wszystkie składniki na ganache wkładam do misy i ubijam na sztywno. Połowę kremu przekładamy na biszkopt, do środka wkładamy blat bezowy i od góry przykrywamy resztą kremu, a następnie nakładamy następny blat biszkoptu, nasączamy. Następną warstwę namelakę truskawkową wyciągamy tutaj z naszego rantu oraz ściągamy wszystkie folie, nakładamy na biszkopt, przykrywamy kolejnym blatem i nasączamy. Teraz czas na przygotowanie kremu waniliowego i tutaj żelatynę do tego kremu najpierw namaczamy w zimnej wodzie. Ja mam tutaj domowy cukier waniliowy i wkładam go do malaksera, aby zmielić na pył. Możecie użyć też cukru z prawdziwą wanilią, takiego gotowego do kupienia w sklepie. Wszystkie składniki na krem waniliowy wkładamy do miski. Przedtem, kiedy wlewamy tą śmietankę, gdzie mieliśmy laskę wanilii, to wszystko oprócz tej laski wkładamy do misy robota. Wsypujemy nasz cukier waniliowy i całość zaczynamy ubijać na najwyższych obrotach do uzyskania sztywnego kremu. W międzyczasie napęczniałą żelatynę rozpuszczamy w kąpieli wodnej lub na średniej mocy palnika, tak aby tylko ją rozpuścić, żeby nie zagotować, żeby jej nie sparzyć, tak żeby miała płynną konsystencję.
Kiedy już krem będzie prawie ubity, wlewamy wolnym strumieniem, lejąc po ściankach misy naszą rozpuszczoną żelatynę i całość miksujemy tylko do momentu, aż wszystko dobrze się połączy. Jeżeli boicie się, że w ten sposób powstaną Wam grudki, możecie najpierw zahartować tą masę żelatynową i dopiero później dodać ją do kremu. Gotowy krem przekładamy do rękawa cukierniczego z okrągłą i płaską tylką, a następnie robimy sobie tamę z tego kremu na brzegach tortu. I tutaj polecam zrobić troszkę inaczej niż ja zrobiłam w filmie, bo ja teraz nakładałam bezpośrednio na biszkopt karmel i on mi później trochę wsiąknął w mój biszkopt, więc tutaj polecam najpierw sobie zrobić troszeczkę też tamę z kremu na dole, wtedy nałożyć ten karmel, banany do środka, przykryć to znowu karmelem i od góry też przykryć kremem i dopiero położyć biszkopt, tak żeby jakby karmel nie dotykał z żadnej strony bezpośrednio biszkoptu, tylko najpierw był schowany właśnie w kremie. Całość wyrównujemy, nakładamy ostatni blat, nasączamy go i tort wkładamy na noc do lodówki. Teraz przyszedł już czas na przygotowanie tynku. Ja tutaj robię maślany ganasz, czyli tak zwany oszukany ganasz. Najpierw w kąpieli wodnej białą czekoladę wraz ze śmietanką upłynniam, tak aby uzyskać jednolitą konsystencję. Kiedy wszystko jest już dobrze rozpuszczone i połączone w jednolitą masę, tą ciepłą masą zalewam zimne masło pokrojone wcześniej w kostkę i całość zaczynam miksować tak długo, aż uzyskam jednolitą, kremową, puszystą konsystencję, która wyraźnie będzie jaśniejsza. Cały proces ubijania takiego tynku to jest kilka minut. Co jakiś czas wyłączamy też robot, aby zebrać masę ze ścianek, żeby wszystko równo nam się ubiło. I ja teraz całość barwię na jasny pudrowy odcień fioletu, mieszając dwa barwniki żelowe, Wiltona i Fraktala. Biały tynk miałam już z poprzedniego tortu, więc tutaj nie pokazuję, jak go trzeba zabarwić i nie odkładałam. Natomiast jeżeli Wy potrzebujecie zrobić z całości, to wtedy część tego tynku najpierw należy odłożyć, żeby uzyskać biały kolor i dopiero część następną zafarbować na fioletowo. Po wstępnym wymieszaniu barwnika odpowietrzamy tynk i tutaj możemy zmienić końcówkę na tą flex z silikonowym bokiem i na najwolniejszych obrotach mieszać kilka minut lub zostawić po prostu rózgę i ogrzewać dzieże na najwolniejszych obrotach. Ja to teraz też robię w ten sposób, tynk najlepiej się odpowietrza, więc jeżeli nie macie takiej specjalnej końcówki, to nic takiego się nie dzieje, bo najważniejsze i tak jest ogrzewanie tego tynku, żeby on był bardzo kremowy i taki półpłynny.
W międzyczasie wyciągam sobie tort z lodówki, ściągam rant oraz folię rantową i kiedy mój tynk jest już odpowietrzony, zobaczcie, taki ładny kremowy i jak widać on jest trochę lejący, nakładam go sobie na tort i robię taką pierwszą warstwę, tak zwaną okruszkową, czyli cienką, tylko po to, aby wszystkie nierówności zakleić, żeby mi się później ten biszkopt nie kruszył. I taki tort, kiedy będzie już wygładzony i wstępnie przykryty pierwszą warstwą tynku, wkładam na dziesięć minut do lodówki. Następnie po tych dziesięciu minutach wyciągam mój schłodzony tort z lodówki. Nakładam drugą, nieco grubszą warstwę tynku i tutaj już gładzę tort dokładnie. Ta warstwa musi być wszędzie równa, wygładzona, bez dziurek, bez prześwitów. W momencie, kiedy już wszędzie nałożę ten tynk i zacznę go wygładzać szpachelką lub skropką, w tym momencie robię już to bardzo dokładnie pod kątem czterdziestu pięciu stopni i dziewięćdziesięciu stopni, jeżeli chodzi o stosunek skropki do tortu. Górę też wygładzam sobie już wcześniej, żeby była w miarę prosta, ponieważ później łatwiej się z tym pracuje, niż jak nam zastygnie taka krzywa warstwa tynku na górze. Jeżeli zrobią mi się po takim wygładzaniu gdzieś jeszcze prześwity lub dziurki, to znowu ten tynk dokładam, wygładzam i robię to tak długo, aż boki tortu podniosą mi się nad tort i całe boki będą już gładkie. Kiedy tort będzie już wygładzony, będzie mi się podobał, wkładam na godzinę do lodówki, tak aby wszystko bardzo dobrze zastygło, ponieważ po tej godzinie, tak jak widzicie, ostrym, długim nożem ścinam sobie tą wystającą górę z tortu i wygładzam górę, aby uzyskać kancik. I tutaj, jeżeli jeszcze jakieś prześwity mi się robią lub zadziorki, to w tym momencie biorę sobie takie małe szpachelki malarskie, wyrównuję luki, jeżeli jeszcze gdzieś się pojawiły, wygładzam wszystkie zadziory i w tym momencie mam już gotowy kancik. I teraz na taki schłodzony tort nakładam sobie od dołu warstwę białego tynku i tutaj na razie kładę go dość grubo, ponieważ później przy skrobaniu, przy wygładzaniu ten nadmiar tynku mi zejdzie. Tutaj chodzi o to teraz, żeby ta warstwa tego fault line cake była dosyć gruba, żeby ładnie wszystko wyglądało i żeby jakby ten tynk nachodził z góry, wtedy łatwiej zrobić te linie, które będą malowane na złoto, a jeżeli damy za cienko, to po prostu wyjdzie nam to krzywo. I tutaj w ten sam sposób, tak jakbym od nowa tynkowała cały tort, dokładam tynku tam, gdzie mi jeszcze go brakuje podczas wygładzania i robię to tak długo, aż wszędzie uzyskam ładną, równą, gładką linię.
Kiedy ta moja linia będzie już na tyle wygładzona, że wszystko będzie mi się podobało, tort znowu wkładam do lodówki tak, aby ten tynk bardzo dobrze zastygł, czyli daję mu minimum pół godziny w lodówce. I w międzyczasie przygotowuję sobie jeszcze liście pistacji, które chcę pomalować na złoto. I tutaj złoty barwnik w proszku rozrabiam ze spirytusem i wszystkie listki oraz łodyżki maluję sobie dokładnie na złoto. Odstawiam do wyschnięcia. Schłodzony tort wyciągam z lodówki i tutaj przy pomocy ręcznika papierowego przykrywam jeszcze tą białą część tynku, a tą fioletową górę sobie jeszcze pryskam na złoto, a następnie tym rozrobionym w spirytusie złotym barwnikiem maluję jeszcze tą białą górę mojego tynku i w ten sposób złote elementy będą już gotowe. Teraz pozostało już dołożyć ozdoby, które wcześniej przygotowałam. Mam tutaj też makaroniki, na które przepis znajduje się już na kanale. Nie pokazywałam Wam tutaj drugi raz, jak je zrobić, no bo uznałam, że to jest bez sensu i tak ten film jest strasznie długi. Dodatkowo tutaj dokładam właśnie moje kule, które wcześniej były przyczepione do wykałaczek i te, które były luzem bez żadnych wykałaczek, też jeszcze dokładam w te miejsca tak, żeby mi tutaj nie uciekały nigdzie z tortu. I mniej więcej tak to wygląda. Jeszcze na koniec dokładam liście pistacji i mój tort jest gotowy. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i okaże się przydatny. Dajcie znać, co myślicie o takim sposobie dekoracji. Ja już za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie kliknęliście łapki w górę lub subskrypcji kanału, to zachęcam gorąco, aby nie przegapić żadnych filmów, które pojawią się na kanale. I ja już za dzisiaj Wam dziękuję. Życzę Wam wszystkiego smacznego i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych filmach.